W liście do Galacjan w szóstym rozdziale i drugim wierszu czytamy takie słowa. Jedni drugich brzemiona noście, a tak wypełnicie zakon Chrystusowy. Takie zalecenie dla nas wierzących. Nosić brzemiona jedni drugich. Chciałbym dzisiaj kilka słów na ten temat powiedzieć, jakie jest moje doświadczenie z mojego życia w tym właśnie temacie. Nie wiem, czy to jest taka przypadłość mężczyzn, kiedyś tak słyszałem, że mężczyźni są tacy, że lubią wiedzieć, jak co działa. I ja do takiego rodzaju się zaliczam, że ja lubię wiedzieć, jak coś działa. I dla mnie samo to brzemiona jedni drugich noście jest niewystarczające, bo jeżeli ja mam to robić, to ja chciałbym wiedzieć, jak ja mam to robić, na czym to polega, to noszenie brzemion innych. Ktoś mógłby powiedzieć, że no, trzeba się o kogoś modlić, współczuć. Powiem owszem, ale chciałbym to tak wyjaśnić może. Jeśli dla kogoś jest to niezrozumiałe, może dla kogoś jest to bardzo zrozumiałe, nie wie, o co chodzi, a może ktoś ma z tym jakiś problem, albo może popełnia w tym jakimś, jakiś błąd. Więc myślę, że to nagranie może się przyczynić do tego, że będzie lepiej, że będzie można lepiej wypełniać ten zakon Chrystusowy, o jakim tutaj jest mowa. Wiecie, chciałbym jeszcze powiedzieć, że Pan Jezus, jak był na ziemi, On uczył swoich uczniów wtedy, kiedy oni z Nim byli, oni z Nim chodzili. Oni widzieli, jak Pan Jezus postępuje, co On robi. Co prawda mówił do nich, słowami nauczał ich, ale też nauczał ich w sposób bardzo praktyczny i przez to, że oni z Nim byli, że, że byli w Jego obecności praktycznie przez cały czas, to On też ich nauczał w sposób praktyczny. I, i ja powiem szczerze, dziękuję Bogu, że, że tak jest, że człowiek, który żyje z Bogiem dzisiaj, może też w sposób praktyczny, żyjąc z Panem Jezusem, może w sposób praktyczny od Niego uczyć się, jak i co może robić, jak, jak co wygląda. I też dzielić się tym z innymi i to właśnie chcę teraz czynić. Przechodzę do, do sedna. Ja prowadzę działalność taką jednoosobową swoją, zajmuję się remontami. I kiedyś miałem taką sytuację, chociaż nie sytuację, takie zlecenie dostałem w pracy klienta, jak byłem, prawda, miałem tam zrobić podłogę w kuchni i w tym celu no, musiałem zrobić wylewkę. Pojechałem do sklepu, kupiłem trzynaście czy piętnaście worków dwudziestopięciokilowych wylewki, nie pamiętam teraz dokładnie ile. Był to gdzieś chyba środek czerwca, czyli upał, było bardzo ciepło. No i przywiozłem to i zacząłem wnosić tam do góry, na trzecie piętro. Tam w tym domu był syn tych ludzi, u których ja pracowałem, młody człowiek, zdrowy. I ja wnosiłem te worki. Wiecie, to jest ciężko.
Naprawdę można się zmęczyć i spocić, nosząc trzynaście czy piętnaście razy w czerwcu w upale wchodzić na trzecie piętro i wnosić worki. Ja tak te worki wnosiłem, a ten chłopak po prostu otwierał mi drzwi. I jak on otwierał mi drzwi, jak ja wchodziłem z tym workiem, to on tak stał, patrzył na mnie z takim politowaniem, z takim współczuciem ogromnym, z takim wzdychaniem, o, że jak on mi, jak on mi to współczuje, jak ja się bardzo męczę. Ja sobie wtedy pomyślałem, oczywiście bez jakiejś złości wobec niego, ale tak sobie pomyślałem, że no bardziej by mi pomógł, gdyby po prostu wziął ten worek i pomógł mi nosić. Bardziej by to była dla mnie pomoc z jego strony niż takie okazywanie tego współczucia i takie, taka, taka mina z takim politowaniem. I wtedy mi się przypomniało, przypomniało też to słowo właśnie, brzemiona jedni drugich noście, a tak wypełnicie zakon Chrystusowy. Wiecie, przez patrzenie na kogoś, kto się z czymś męczy, z politowaniem i wzdychaniem i nawet współczuciem, nie pomaga temu człowiekowi i nie wypełnia tego zakonu Chrystusowego. Dlatego, że ktoś ma jakąś potrzebę, coś jest dla kogoś ciężarem i on sam się z tym zmaga. Tak sobie pomyślałem, wiecie, że wierzący ludzie, którzy widzą brzemiona innych i ich pomoc ogranicza się tylko do tego, żeby modlić się, wzdychać, użalać, że to jest właśnie taki przykład jak tego chłopaka, który stał i tak nade mną się w taki sposób litował. Żadnej mi to nie przyniosło korzyści, żadnej pomocy, a męczyć się musiałem nadal. Nie bądźmy tego typu wykonawcami zakonu Chrystusowego. Ale jak widzimy, że ktoś się z czymś męczy, komuś jest ciężko, to pomyślmy, zobaczmy, w jaki sposób można by takiemu człowiekowi pomóc, w jaki sposób mu ulżyć, jak pomóc mu nieść to brzemię razem z nim, żeby jemu było lżej. Tego Pan Jezus od nas oczekuje. Wiecie, takiego czynnego działania. No to jest bardzo po-, fajne i pobożne, żeby się o kogoś modlić, nie? To takie jest duchowe. O, bracie, siostro, będę się modlić o ciebie, tak ci jest ciężko. Ale to trzeba trochę może palcem swoim ruszyć i jakoś komuś pomóc. Kiedyś pewien brat do mnie zadzwonił, chciał, żebym jakąś tam usługę dla niego wykonał, ale ja miałem dużo pracy, byłem obłożony pracą, nie miałem czasu. Wziął sobie kogoś tam innego do tego, do tej rzeczy, którą chciał zrobić. I kiedyś pewnego sobotniego poranku zadzwonił do mnie i mówi do mnie: Adam, ja wziąłem sobie tam kogoś, żeby mi zrobił to, ale mi się wydaje, że on mnie oszukuje, że on robi to źle. Miał mi skuć tynk, dałem mu tam worek na gruz, załatwiłem. Okazuje się, że on mówi, że tynk skuł, ten worek jest pusty. No i tak właśnie widziałem, że to jest jakieś pewne brzemię.
dla tego brata. I on mi się, pyta się mnie, czy mógłbyś ze mną pojechać, zobaczyć, tam porozmawiać. Pojechałem, on po mnie przyjechał, on mnie zawiózł. Tyle, że poświęciłem swój czas i doświadczenie moje w tych sprawach. Mogliśmy porozmawiać z tym człowiekiem, sobie tam powyjaśniali pewne rzeczy i sprawa załatwiona. I, i brzemię z tym bratem poniosłem, pomogłem mu to brzemię przenieść, było mu lżej. Mówię to w takim właśnie pokazaniu takiego przykładu praktycznego, w jaki sposób możemy nosić brzemiona jedni drugich, abyśmy wypełniali zakon Chrystusowy.